Hej, tu Paper Monster, witam w kolejnym odcinku wyzwania wymiany sejwów. Lecimy już do Pączysława, czas start 20 minut. Jezus, czy to jest jakiś taki okropny brud, smród, syf, kiła i mogiła? Co to ma być? O, Tiffany jakiego się, powiedzmy, nazwijmy takim mauzoleum. Doczekałaś takiego mauzoleum. No dobra. To trzeba będzie wysprzątać na pewno. Ale okej. Nie wiem, czemu tu jest tyle takich... Pewnie szpadel bawił się albo zaklęciami jakimiś. Nie, tutaj nic nie ruszane. Widać, dżin mu załatwił taki kierowca, dyrektor. Dobra. Jest okej. Dzisiaj z mojej strony będzie taki wolniejszy odcinek. Nie będzie już takiej szarży jak w poprzednim. Jest trochę późno i mi się chce spać. Dlatego wybaczcie mój senny ton głosu. O, super, moja ulubiona kiecka. I okej. Ucz się techniki, a Lola niech posprząta. No zmywaj. Dobra, to teraz się ćwicz przemówienie. No Lola, co ty odwalasz, babo?
Is
Myj te naczynia, kobieto. O ludzie, dobra. Musimy to zrobić w ten sposób. No teraz Lola niech sobie posprząta, jeśli tak musi. Dobra. No awansu nie wbijemy, bo nie wyrobiłam tej kondychy. Ale luzik. A Lola niech sprząta. Dobra, Pączesław. Co tu się z forsą stało? Nie, w sumie to ja tak zniszczyłam wszystko. Dobra, szpadel nabił kasę. Okej, to jest jednak mistrz. On zawsze po mnie poprawi te wszystkie Błędy. Dobra. Wiem, że Pączesław powinien tutaj sobie nabić tego dziadostwa. Dobra. Dobrze, i teraz włącz i oglądamy ten shit. Romans. No i kurde, Lola sobie poszła i co? Gówno. Co za beznadziejna sprzątaczka. Będziemy musieli sami wszystko sprzątać. Dobra. Pozmywaj, pozmywaj, pozmywaj. Tu rozumiem, że Chip sobie przyszedł, bo tu takie kwiatki jakieś. Dobra. O, właśnie. Czyżby wielki powrót Buffy? Oj, posikał się od tych. Okej. Myślałam, że coś tutaj bardziej było, ale okej, obejrzę sobie odcinek, będę wszystko wiedzieć. Dobra, Zuzia, weź to wszystko sprzątaj. Tu jeszcze o, jest. Posprzątaj tu. No kurde, płacisz za sprzątaczkę i ona zrobi. No co to ma być w ogóle? Już się tak rozbestwili ci sprzątacze. Dobra, tak umie piekłorycz na żarty. I teraz niech sobie zje śniadanie przed snem i zaraz pójdzie sobie Lulu. Nabije sobie trochę komfortu. Dobra, no idź już spać. Okej, i teraz jedz śniadanie, bo zaraz będzie samochód do pracy. Tak, wiemy.
Skorzystasz jeszcze tu. Najpierw siusiu, potem praca. No i byłoby dobra, tylko kurczę, jakoś tak mi się nie chce wybijać tych umiejętności, o której ona ma. O 17, dobra jeszcze. Luzik. No, Lola, ty lepiej się dzisiaj postaraj. Leniwe to takie. Dobra. No co? Aha, dobra, bo ona może... A, ona z tego większą rozrywkę bierze. Takumi piekłorycz się do czegoś przydał. Dobra. To w takim razie wskakujemy i... Ja tutaj coś mam w planach. No, jakiś tam byle, co prawdę mówiąc. Dobra, to pójdziemy sobie do Wiki. I niech ona się nam tam da jedną rzecz. Porozmawiajmy z nią. Wymienimy się też, tylko błagam. O ludzie, serio? Pojedynek wampirzyca Wika. Ale ja... Dobra. Kurde, nie chce mi się o tym myśleć, ludzie. Musimy teraz rozkminić ten... Dobra. Dobra. I można czarną śnieżycą albo niebieskim. To kurde, ja mam i śnieżycę i tornado. A tornado jeszcze mogę czarne, tak? Dobra. Kurde. A, okej. Dobra, co teraz? Aha, czarną śnieżycę to ja ją mogę tym niebieskim tornadem.
Tak, używam ściągi, mam ją tutaj pod ręką cały czas. Co mam się cackać? Czerwona fala i ją można żółtą siarką. No, Wika, już jesteś rozwalona w pył. Jeszcze ma takie białe coś tam, a my mamy czerwone coś. O, to jednego punkcika sobie zdobędzie. Aj, ale to nie ten. Nie mieliśmy szans na maksa wygrać. Bo nie mieliśmy nic na białym. Mieliśmy tą śnieżycę, ale to by wtedy czym innym nas rozwaliła. Dobra, luzik. A może źle o tym wiem. Chciała dostać w... To proszę bardzo. No dawaj teraz składnik. Może rzęsy czarodzieja. O, dzięki! Dostała w i dała nam to, co chciałam. Okej, a nie, jeszcze chcę ją zapytać o... Wymieniaj się. No dawaj. Tak, chcę czosnek. Super, yeah! Dobra, i teraz jeszcze w inne miejsce. I co nam jest potrzebne? Na pewno od tego... O, właśnie <laughs> do fujary Naganastego musimy iść. Naganastego. W ogóle ciągle, jak widać, mam takie ulubione swoje miejsca. Wymieniaj się szybciej, bo zaraz ktoś przyjdzie grać na fujarze. Tak, chcę jad twojej oswojonej kobry Cyryla. No, ekstra. Dobra, i co nam jeszcze jest potrzebne? Miód i 2 razy masło. Mamy 3 razy masło, dobra, to kupimy jeszcze jeden miód. Super. Pewnie się domyślacie, o co chodzi, więc... Okej. Teraz przejrzyjmy zaklęcia.
Ah, hoopla. Zibla. E simple bro.
Dobra, muchomory jeszcze będę musiała do czegoś sobie wziąć, sobie kupić takie krzesełka na muchomory, więc... Ale to później. O, właśnie, masło, jad węża i czosnek. Dodaj masło, dodaj jad węża i dodaj czosnek. W ogóle już ile my mamy tych składników, no patrzcie, jaki ze mnie ciułacz.
Dobra, ładuj różdżkę i zaraz zobaczymy, jakie będziemy mieli zaklęcie.
Dana Panu Wagla.
No ja tam wiem, bo
Wagla.
grałam w tę grę już ze 100 lat.
Hmm. Global. Oh, ha ha ha. Wagla.
No i to będzie wygnanie. I jak nas ktoś wkurzy, to ten. Dobra, to teraz dajemy miód, konfetti klauna i rzęsy czarodzieja. A, Boże, po co ja to robiłam? Mogłam dać ładuj, <laughs> ładuj wielkie pytanie.
Hmm. Adana Magla. Mm-hmm.
Ale gapa ze mnie.
I'm not the Magla.
No dobra, trudno.
Hmm. Mm-hmm. Oh, ho, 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 ho.
W ogóle przejrzyjmy sobie jeszcze te zaklęcia, ile my tego już sobie odkryliśmy.
Magla.
Całkiem sporo, można by powiedzieć, czarujemy.
Butterfly. Hiba. Tinamna Zaba. Zaba.
No to niedługo będzie, to nie. Tu mamy poprawa stosunków. No właśnie, a śmieszek to który był? Ten. Aha, czyli bym musiała po tropuchy i... Dobra. No można było. A ja na wygnanie zmarnowałam ten czosnek, ale dobra, czosnek łatwo się da za pszczeli wosk. No i dobra. Tu mamy magiczny zmieniacz nastroju. Wielkie pytanie i prawdziwe... No jakoś rzeczywiście słabo w sumie. Dobra. Zawołaj sąsiada, może nam się coś uda kogoś ściągnąć. Tak, brat Szmer. Ale brat chyba nas bardzo nie lubi, co? A nie, nie jest tak źle. O, z przyjemnością. Widzisz, facet, nie wiesz nawet, co cię czeka. No, przyspieszmy sobie trochę, bo zostało nam około 6 minut. No brat, gdzie ty jesteś? O, dobra. Oj, bo Pączesław zaraz nam tutaj zejdzie. Pozdrów, uściśnij dłoń. No brat. Ty jesteś taki kurde ogrodnik. A może to, czy to był jakiś może znak od losu?
No i tak powstają, proszę Państwa, związki partnerskie w pierwszej generacji. Spoko, mam nadzieję, że masz dużo kasy. Ale z ciebie frajer, Henryku. Dobra, to teraz brat niech sobie tu nie rozmawia i spada.
Well, me, no.
A ty, Henryk, sobie przyjdziesz tutaj. Zaraz ci hacjendę odwalimy. O, jak pobiegł! Widać, bardzo jest chętny. Zaraz, o Jezus, ja się w ogóle nie łapię w tym dziwnym menu takim, jeśli chodzi o pomieszczenia. Dobra, to na pewno tutaj będzie nam coś potrzebne. I teraz niech on to sobie sprzątnie. A co ty robisz? Przecież masz tutaj gościu... A. Posprzątaj.
Yuck.
Dobra, już jest posprzątane i kupimy sobie to i to. Wiem, że Henryka nikt nie lubi, więc może jesteście zadowoleni, że to on teraz będzie naszym tutaj zniewolonym kurczegostkiem. Szkoda, Stefani byłaby większa beka, no ale Henryk w tym gajerze to fajnie będzie wyglądał, pieląc ogródek. Dobra. Co będę wyrzucać śmieci? Oj, gdzie jest Pączesław? On już wygnał tego... A, brat się zawinął. Dobra, to niech spada. Szkoda, bo... A nie, wygnał go, cholera! I ja taką rzecz ominęłam. Ajajajajaj, ale flop. No trudno, skupiłam się nad tym, żeby Henryka... O właśnie, może zmienimy mu jeszcze przyjazny i otwarty, ale w zamknięciu. Henryk otrzymał nieco staromodne wychowanie, ale potrafił przystosować się do wymogów nowoczesności i miejmy nadzieję, Że przystosuje się do niewolnictwa. Jest wielkim miłośnikiem owadów, co bardzo mu się przyda podczas ogarniania ogródka. Tak właśnie, teraz Henryk Ćwir jest naszym pracownikiem. Dobra. Ile mi jeszcze zostało czasu? Nie szarżujmy, bo ostatnio przeszarżowałam i zawaliłam w samej końcóweczce, więc dzisiaj spokojna rozgrywka. Popatrzymy sobie, jak Pączesław śpi, a Zuzia, o Jezus. Kurczę, telefon do mnie dzwoni w ostatnich 50 kilku sekundach. Dobra, co tam się dzieje u Henryka Ćwira? Nic ciekawego. Kurde, on był bez... O nie, to było dobre, asie kierownicy, wjechać w furgonetkę pełną lodów. Na naprawę trzeba było wybulić 2000, nie wspominając o zlizywaniu lodów z karoserii. O nie, karta szansy, właśnie. Ajajajajaj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. O, dobra, już koniec. W takim razie ja będę kończyć i żegnam się. Do zobaczenia kolejnym razem.